Dziękuję zespołowi z Lubina za to, że nie złożyli broni, walczyli do końca. Oczywiście 3 punkty cieszą, ale nie cieszy mnie to, że do 52 minuty graliśmy, a później stanęliśmy i mówię, musimy mieć taki instynkt zabójcy, gdzie masz plus 7, zrób plus 8, później plus 9, plus 10, odbij ochotę i już spokojnie doprowadź to do wygranej i później możesz już bawić się w krętki czy obniżki. A dzisiaj do 52 minuty to naprawdę, naprawdę dobrze wyglądało, bo i obrona funkcjonowała, straciliśmy tylko wtedy 17 albo 18 bramek. To naprawdę bardzo dobry był wynik, ale od 52 minuty stanęliśmy, w szczególności w ataku. I to wyglądało tak jak pierwsza połowa w Mielcu, gdzie nikt bał się wziąć na siebie odpowiedzialność. Podawanie piły, od razu ręka do góry, a z tego bardzo trudno zdobyć bramkę. No ale to jest też jakby nauczka dla nas i doświadczenie, bo tak jak mówiłem chłopakom, nie jesteśmy jeszcze na tyle już doświadczonym, mocnym zespołem, że możemy sobie pozwolić na jakieś tam 3, 4, 5 wpadek, a później znowu odjechać. Musimy to kontrolować, ale mówię, nad tym musimy pracować i tu jest mental, bardziej mental i głowa. Ale najważniejsze, że mamy 3 punkty. Oczywiście liczy się wynik i końcowy rezultat. No ale mówię, nie możemy doprowadzać do takiej sytuacji. Dzisiaj udało się, ale w następnym meczu może nie udać się. Także dziękuję naszym wspaniałym kibicom dzisiaj za tą atmosferę, co stworzyli na hali, bo naprawdę ciągnęli nas do przodu, kibicowali, dopingowali. No i przez 50 minut to my odwdzięczyli im, ale przez te 8 minut ostatnie to chyba zawalili i tak to jednym ruchem można rozwalić wszystko. Także dzisiaj udało się, cieszymy się, ale musimy nad tym pracować. Dziękuję bardzo.
Derby rządzą się swoimi prawami, także obowiązkami, co mówiłem przed meczem. Gratuluję drużynie z Chrobrego 3 punktów. Trzeba umieć wyjść z twarzą z przegranej. Natomiast no, my graliśmy, zaczęliśmy grać w drugiej połowie, byliśmy zespołem. W pierwszej nas nie było. Myślę, że dużo możliwości drzemie w tym zespole.
I możemy dużo więcej pokazać, <clears throat> choćby to, co było pokazane od ostatnich, nie wiem, 12 czy tam 10 minutach. Natomiast życzę sobie i życzę zespołowi tego, żebyśmy grali tak 60 minut z takim zaangażowaniem, wolą walki, zostawieniem serca na parkiecie, chęcią zdobycia bramki, wszyscy zawodnicy. A tak już mówiąc o szczegółach, na gorąco, no będzie bardzo ciężko wygrywać mecze, kiedy będziemy mieli taką nieskuteczność jak w pierwszej połowie, czy na początku drugiej połowy. No to dużo tych piłek, ja myślę, że około 20 sytuacji rzutowych, z tego około 10 stuprocentowych. No, oczywiście to mówię na gorąco, po analizie wideo będzie dokładnie wiadomo. Cieszą też plusy, są też plusy, choćby młody Jakub Świtała, który dał pewnego ducha i chęć walki drużynie. Myślę, że on to zapoczątkował, był jednym z tych nielicznych zawodników, którzy pokazali, że pomimo młodego wieku, niespełna 17 czy tam skończonych 16 lat, można wierzyć też, że do końca można wygrywać mecze. To bardzo super, cieszę się bardzo. To indywidualnie. Oczywiście też byli inni zawodnicy, którzy dawali siebie więcej, byli tacy, którzy dawali mniej siebie. Wygrywać mecze z zespołem, czy to z Chrobrego, czy z Kwidzyna, czy jakimkolwiek zespołem poza Kielcami Płockiem, trzeba grając 60 minut na równym poziomie i muszą grać wszyscy zawodnicy u nas. Dziękuję bardzo.
No, trener już wszystko powiedział, a ja chcę tylko podziękować naszym wspaniałym kibicom, że wspierali nas do końca i obiecuję, że wyciągniemy wnioski i będziemy każdy kolejny mecz grać coraz lepiej, żeby nie było <laughs> takich horrorów. No i to tyle. Dziękuję bardzo naszym kibicom.
Trener już w sumie wszystko powiedział. Chciałem mu podziękować za szansę, którą mi dał. Mam nadzieję, że ją bardzo dobrze wykorzystałem.